Szanowni Państwo, witam na spotkaniu, które jest owocem kilkumiesięcznej, naprawdę ciężkiej pracy zespołu na rzecz Praw Dzieci do Obojga Rodziców. I jak Państwo, tak patrzę po twarzach, bardzo wielu z Państwa brało udział na jakimś etapie w pracach tego zespołu. Jak pamiętacie, nie było łatwo, od początku nie było łatwo. Chociaż mieliśmy tę przewagę nad innymi zespołami, że dzięki temu, że Forum Matek się zaangażowało tak głęboko, mieliśmy nad czym pracować. Był gotowy pomysł na projekt nowelizacji kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Ten projekt ulegał modyfikacjom. To była naprawdę ciężka, tytaniczna praca. To były długie godziny, długie dni, długie wieczory dyskusji nad poszczególnymi zapisami. Mamy wszyscy świadomość, że ten projekt wciąż mógłby być jeszcze lepszy. Natomiast to, co nas przede wszystkim bolało od lat, a niektórych z Państwa od kilkunastu czy kilkudziesięciu lat, to było to, że nie istniała w Polsce żadna wola dyskusji na ten temat. Dzisiaj postanowiliśmy nie tylko pokazać ten projekt, ten zamysł, ten zarys projektu, te pomysły na nowelizację, ale chcieliśmy też przedstawić Państwu, a przede wszystkim mediom i wszystkim osobom, które nas tylko oglądają na przykład przez internet w tej chwili. Chcieliśmy pokazać, dlaczego w ogóle należy pochylić się nad kodeksem rodzinnym. Dlaczego on jest tak zły? Bo to nie chodzi tylko o to, że są jacyś poszkodowani ojcowie, że są jakieś poszkodowane matki, poszkodowane babcie, ale przede wszystkim są poszkodowane dzieci. Ja tak kiedyś mi się wyrwało w którymś z wywiadów, że hodujemy pokolenie zombie. I później tak się zastanowiłem, rozmawiając między innymi z Michałem Fabisiakiem, który przedstawi za chwilę statystyki dotyczące tego tematu, że to nie jest pokolenie zombie, to jest kilkanaście pokoleń tych dzieciaków, które się wychowują w rozbitych rodzinach.
I to, że istnieją rozwody, to, że się dorośli ludzie rozstają, to tak po prostu jest. No może od pewnego czasu mamy do czynienia z jakąś modą rozwodową, która pociągnęła za sobą biznes rozwodowy, może tego jest więcej. Ale nie w tym jest problem. Problem jest w tym, że coraz więcej dzieci się wychowuje bez dwójki, bez obojga biologicznych rodziców. Mieliśmy takie, to też właśnie panie z Forum Matek kiedyś mi powiedziały, że w jakiejś szkole przypadkowo zupełnie zapytały wychowawczynię, która się interesowała klasą, ile dzieciaków wychowuje się z obojgiem biologicznych rodziców. I to była mniejszość. A za chwilę może się okazać, że to będą zupełnie jakieś wyjątkowe sytuacje. Nie będę przedłużał, bo wysłuchacie Państwo kilkunastu wystąpień ludzi, którzy zanim pokażemy te nasze pomysły, wysłuchacie Państwo kilkunastu wystąpień ludzi, którzy na własnej skórze często bardzo boleśnie odczuli, jak zły jest dzisiaj kodeks rodzinny i opiekuńczy.